Tajemnica założenia Rzymu. Założenie Rzymu owiane jest mgłą mitów i legend, a szczegóły dotyczące tego, jak miasto powstało, pozostają niejednoznaczne. Zgodnie z najbardziej znaną tradycją, Rzym został założony przez bliźniaków Romulusa i Remusa, którzy, po tym jak ich matka porzuciła ich w rzece Tyber, zostali wychowani przez wilczycę na Palatynie. Mit mówi, że Ramieles ostatecznie zabił Remusa i założył miasto, stając się jego pierwszym królem. Jednak współcześni historycy nie mogą potwierdzić, czy Ramieles i Rimez byli postaciami historycznymi, czy też są jedynie symbolami mitycznego pochodzenia. Tajemnica ta pogłębia się przez sprzeczności chronologiczne pojawiające się w opowieściach o pierwszych królach Rzymu, takich jak Nume Pompilius i Tarquinius Priscus, których życie jest zmieszane z fantastycznymi i mitologicznymi wydarzeniami, które są trudne do zweryfikowania. Brak konkretnych dowodów i sprzeczne historie sprawiają, że założenie Rzymu wciąż pozostaje jedną z największych zagadek starożytnej historii. Eksperci wciąż debatują, czy istniała historyczna postać, która reprezentowała Romulusa, czy też jego historia jest tylko kulturową metaforą narodzin miasta.